No gdzieś ty był?
Gdzie? Henio!
Chociaż jakbyś zwierzynę przyniósł ze sobą.
No przecież ja cię do samochodu nie będę niósł.
No gdzieś ty był?
Drzwi do lasu <laughs> zajumał.
<laughs> Drzwi do lasu zajęło. O, Heńka nie ma już.
Nie jest na plaży.
Już na plenach. <laughs>
<laughs> Język na boku. Co tam robić łobuz?
No chodź, zejdziemy do niego po takich schodach. Heniu, ta woda jest zimna.
No to jest było powiedziane.
A tutaj latem się kąpią, no nie? Tu w tym miejscu. A my pójdziemy tam dalej sobie.
Nawet jest jakaś huśtawka taka prymitywna.
O. <laughs> Ty się nie chlap koło mnie.
A będziemy musieli wyjść z powrotem, wiesz? Bo tutaj... Nie, ale po tych skałach to raczej nie będziemy, raczej po schodach byśmy.
Tak, i tamtędy iść, górą.
No to jest kogo, nie?
Chcę, żebyś mu <laughs> rzucił. On cały czas szuka wejścia do rzeki, nie? On taki jest wodołaz. O, tam rzeczka.
Straszne.
Nie! Tam jest sarna.
To nie jest...
Tam jest sarenka. Ucieka. On gdzieś był i zniknął.
Tutaj, tu jest. Gdzie?
No gdzieś ty był?
Henio!
Chociaż jakbyś zwierzynę przyniósł ze sobą.
No przecież ja cię do samochodu nie będę niósł.
No gdzieś ty był?
<laughs> Widzisz, jaki jest zmęczony.
No, musimy opowiedzieć tą historię, nie? Pogonił. Myśleliśmy, że to ptak, a to była sarenka. On pogonił cały ten odcinek tam, aż zniknął za wzgórzem.
Nie wiem tak dokładnie, gdzie był.
No właśnie nie wiadomo, no ale <laughs> zjajany niezły.
No właśnie.
Nieźle. No zwłoki będą. No nic, tylko brać go do domu teraz, bo po wycieczce. No nie, dobrze, że on wraca, nie?
Będzie mu się dobrze spało.
To jest
Dobrze, że wraca właśnie, bo...
dobrze, że wraca. On zawsze pogoni, ale wróci po śladach. Po śladach, no, po zapachu.
No to zapachu, no. Po śladach.
No taką historię mieliśmy. <laughs> Dobrze nie spotkał innych piesków. No tak trzeba teraz się napoić.
O tak. Teraz...
Chociaż żebyś złapał jakąś zwierzynkę, no wiesz. Choć z drugiej strony dobrze, że nie, że nie. No ale więcej chyba biegania już nie będzie. <laughs> Chyba że znowu jakaś sarenka wyjdzie.
Ta płaszczysta, kamienista plaża gdzieś, nie?
Tak, tutaj gdzieś schodziliśmy i tam jest taka fajna plaża kamienista. Plaża, brzeg kamienisty.
Plaża, to była plaża.
To jest łobuz jeden. Łowczy Yorkshire.
Tak.
Żeby tak zrobić, żeby Henio przytył, on nie będzie biegał wtedy tak za tym.
No nastawię.
<laughs> No nastawy nie wyrobi, nie?
Nie wyrobi.
Oj, Heniu, nie ma sposobu na ciebie. Chodź, łowczy z Yorkshire. A, <laughs> Henia pytasz?
Się. A, cukierka nie dosyć.
<laughs>
Każdą sadzawkę musi zrobić.
No Heniu, z tobą to nie można się nudzić. Po ostatnich wichurach, no lasy nie wyglądają najładniej. Tutaj jakie powalone drzewo. No jest dużo powalonych drzew. A my idziemy dalej tam. Nie wiem, jak moje nogi wytrzymają.
To jest taka herbaciarnia, coś, nie?
Herbacia, nie wiem. W środku lasu. Idziemy tam. A tam też gdzieś...
Tak, to ona jest do Karpat.
A, no to tędy możemy wrócić do car park. A teraz, o tam jeszcze są jakieś ruiny na górze. Ale tam to chyba już teraz nie będziemy wchodzić.
Chodź do tej herbaciarni.
Idziemy do <laughs> herbaciarni. O, sadzawka pewnie Henio będzie pił. No jak to nie? Jak tak? O, pan mu ucieka. <laughs>
Co? Fisher's House.
Fisher. O, tam jeszcze na górę można wchodzić. Ale tu zwiedzimy innym razem już, no nie? Jak będzie trochę cieplej. Chociaż adrenalina mi tak podskoczyła, że już mi ciepło.
Nie byliśmy jeszcze dalej. Tam nie byliśmy.
Chodź zobaczyć, bo tu są te kamienie, te głazy, a tam jest ta ściana ze skał, ja to pamiętam. I tam żeśmy się kąpali.
O, jakie błoto.
Wiesz, to są te głazy, a tam jest ta ściana.
Tak, a tak, no właśnie.
Naprzeciwko niej żeśmy się.
My tędy dołem chyba szliśmy jakoś wtedy.
To, bo tam jest ta placzka.
Tak, tam jest właśnie ścieżka, to skręciliśmy teraz w złą uliczkę.
Mhm.
Ale też piękne miejsce. Heniu już cały brudny.
Z tej strony właśnie
O no, tu jest ładnie. Tu jest data i nie wiem, czy to jest 1550? Może i tak być. Ja się nie znam. Idziemy dalej. Nam się uda, to nad rzeczkę wejdziemy. I tak tutaj nie potrafię oddać tą kamerą piękna tego miejsca. Naprawdę jest przepiękne. Idziemy dalej. Jak zwykle z tyłu zostaje. <laughs> Idziemy teraz na car park. O, ławeczka! Jak fajnie! No ładnie, ładnie. Latem jest, jak musi być pięknie.
A tu nic nie ma.
O, to tak nie rzucaj mi pod nogi, bo znowu wyląduję na ziemi.
Tylko się rozglądać, nie wiedziałem, o co chodzi.
A o co chodzi?
Ja się rozglądać, więc go chciałem.
O, jak ładnie. Ławeczka.
No,
Było fajnie schodzić w dół, Heniu, nie?
zobaczymy.
O, jak ładnie. No.
Świetne miejsce, nie?
Bardzo fajne. Patrz, siedzisz sobie na tej ławeczce z tyłu i obserwujesz.
I patrzysz na ten. Mhm.
Heniu. Tam wejdź, zobacz, jak ładnie. Patrz, jakie ładne miejsce.
Stawik.
No. Ale zielona woda.
Thank you, no.
No latem tu będzie ładnie. Tam są też jakieś ruiny. No przefantastyczne miejsce. Na pewno będziemy tu wracać.
Nie mogę sobie poradzić z tym słowa. Już piszczą, ale to mógł być na górze równie dobrze.
Patrz, nawet ten wodospadzik jest taki większy, jak jest większa ulewa. A teraz był taki malutki.
Nie.
Takie psiur, psiur było. A to co to jest?
Nie mam pojęcia do pompowania wody.
Tu. A gdzie?
Nie wiem, tak to wygląda.
<laughs> Heniula! No żeż ty! Uważaj! <laughs>
Większego nie było?
Chłopaki, poczekajcie.
Kamerzysta zawsze musi być.
Kamerzysta zawsze z tyłu, tak. No to teraz ja tak jak w Shreku. Daleko jeszcze? No daleko jeszcze czy nie?
2 dni.
O Jezu. Błoto jak w Serbinowie. I zadek, jak zwykle. Takie roślinki dziwne. To jest paproć, ale to to?
Jakaś skała, widzisz? Te drzewa są skała.
A to co to jest?
Warstwa ziemi i skała.
Tak.
I te już niedługo na tym krawędzi to spadną.
Te drzewa, nie? Tam na górze. A tam jakieś głosy słychać. Dylemat w tam? Czy w tam? Idziemy. A, bo tu się droga...
Tu się droga kończy.
No to do... Zagadka rozwiązana. <laughs> Gdzie jest Heniu? No pewnie. Przewodniczący stada. Przewodnik. A niby taki krótki kawałek, no nie? Przyszliśmy się, ale tutaj w górę, na dół i na odwrót. No a miejsce ładne. I tak nie pokazaliśmy tej rzeczki, no nie? Tam gdzie się można nago kąpać. Chodź, Heniu. Heniu tam się zawsze może nago kąpać, nie, Heniu? Co tam było? Dobra.
Takie fajne są tutaj wejścia. Furtki. U nas wszystko jest otwarte, no nie? A tutaj mają takie rozwiązanie właśnie. To wszędzie. Ups. Tędy? Wyszliśmy? Coś jakoś jakby nie poznaję tego miejsca. Aha, bo my tamtędy szliśmy, Jacek. Tam wyszliśmy. A teraz przecinamy i idziemy tędy.
Jak nie rozumiem.
Tam szliśmy, po tamtej stronie, wzdłuż, na dół.
No teraz tędy.
A teraz idziemy tędy pod górkę. Tak? Pod górkę idziemy. <laughs> Pod tą mini górkę.
Ale to. No tak. Teraz jak się wróciłem do...
Zmęczeni, nie? <laughs>
Heniek jednak nie, został z tyłu.
Heniek jest. Jeszcze by brykał.
Heniek do stada.
Chodź, Heniulka. Pa, pa.
On nie chce iść. Jak?
Nie chcę, jak zwykle. <laughs> Pipule, zostańcie. Biegnę. Biegnę.
Chodź, łobuz, chodź.
<laughs> Po łuku. Heniu. Wolność.
Zmęczony.
Już po wolności. No tam jest. To są z pieskami, więc woleliśmy go złapać.
Tak.
Nie mamy 100-procentowego recallu, to lepiej go trzymać, no nie.
No on nie jest agresywny, ale...
Nie, nie jest, ale lepiej go trzymać. Nie wiadomo, jakie te drugie psy są.
A wiesz, że konfliktów nie doszło.
Dokładnie. Jejku. Jeszcze taki odcinek.
A niech sobie wyjdą tam pójdzie.
No to cóż, to my już idziemy do samochodu, nie?
A to my żeśmy wyszliśmy blisko ten, oni sobie bawią.
Tak.
Tak, faktycznie.
To my już idziemy do domu. Wycieczka się udała, <laughs> intensywna. <laughs> Z przygodami. <laughs> Tak, Heniu. Teraz, Heniu, do kąpieli pójdziesz, wiesz o tym?
No, no.
Będziesz, Heniu, będzie kąpana dupa.
No, sraka będzie kąpana.
Tak.
No to
No i my idziemy do domku. O. Jakieś głosy. Inne zwierzątka. Inne piesy. Chłopka. Idziemy.
Uszy rozjechane.
<laughs> Uszy rozjechał.
Po chłopie.
Zmęczone psinka.
Dobra, szedł.
Uuu, jedziemy do domu. O, pokażemy właśnie, po ile paliwo jest teraz. Heniu. Zobaczcie, tu rozkopane.
Paliwo?
1,7 diesel.
1,7 diesel, 1,61 benzyna. Tak. <laughs> Kupujemy rowery.